Prędkości elektronów, tej średniej, i zmniejszenie natężenia pola, natężenia prądu elektrycznego. I tylko pozostaje jedynie, czyli, czyli o, to, ta część przestrzeni będzie u nas nazwana źródłem napięcia. Czy musimy w jakiś sposób sprawić, żeby w tym źródle napięcia elektrony przenosić z jednego, jednego końca przewodnika na drugi, na, na, na drugi koniec, znaczy przeciwnie do siły elektrycznej. Czy prze, musimy się prze, przeciwstawić siłę, sile elektrycznej. Ale to kosztuje nas energię, te, wykonujemy pracę dodatnią, tracimy energię, dzięki temu pole elektryczne zyskuje energię, bo wykonuje ujemną pracę w tym samym czasie. I jeżeli tyle samo, ile pole straciło energii tu w przewodniku, przesuwając te elektrony, jeżeli tyle samo uzupełnimy tej energii, damy temu polu w tym tak zwanym źródle napięcia, to będzie płynął prąd stały. No ale tak jak mówiłem wcześniej, że wymaga wyjaśnienia, dlaczego ja mówię, że jak jest stałe natężenie pola elektrycznego, i czyli stała siła będzie działała elektryczna na te elektrony swobodne, to dlaczego ja mówię, że będzie płynął prąd stały, że będzie stała średnia prędkość elektronów? No gdyby nie było przeszkód tu na na drodze tych elektronów, elektronów rozpędzanych przez tą siłę elektryczną, nie byłoby żadnych przeszkód, to rzeczywiście ten elektron początkowo przez tą siłę jest rozpędzany, on zwiększa swoją prędkość, ale na drodze tego elektronu są węzły sieci krystalicznej, bo ta reszta, reszta atomu, czyli jądro atomowe z resztą elektronów, z tą częścią, która jest ściśle powiązana z macierzystym atomem, że te, te, te fragmenty, fragmenty atomów nie mogą się przemieszczać, jedy, znaczy nie mogą się trwale przemieszczać, mogą jedynie wykonywać ruch drgający wokół położenia równowagi, bo, bo sąsiednie atomy po prostu uniemożliwiają na, na ruch, ruch te, te, tych tak zwanych jonów dodatnich, bo właśnie jak poza tym elektronem, który tworzy gaz elektronowy, reszta atomu nazwiemy tym jonem dodatnim, bo jest pozbawiony tego jednego elektronu, czyli ma ładunek dodatni. Więc te jony dodatnie są uwięzione w sieci krystalicznej przewodnika i mogą jedynie wykonywać ruch drgający, bo są poprzez oddziaływania, oddziaływania sąsiednich atomów uniemożliwiają trwałe przemieszczanie tych jonów, jonów dodatnich. Są one powiązane z tym coś, z, z sąsiednimi atomami. Więc właśnie, ponieważ te elektrony początkowo się rozpędzają, czyli zyskują energię kinetyczną, czy pole traci, wykonując tą pracę, traci energię, kosztem tej energii elektrony zwiększają swoją energię kinetyczną, ale potem zderzają się z tymi jonami dodatnimi uwięzionymi w sieci krystalicznej przewodnika, więc tracą w tych zderzeniach tą energię. I teraz gdzie tą energię odnajdujemy? No teraz te jony dodatnie po zderzeniu zwiększają tą energię ruchu drgającego, czyli zwiększa się ta energia ruchu drgającego tych jonów dodatnich, a w czym ona się objawia? Objawia się w zwiększonej temperaturze tego przewodnika. Czyli jak płynie prąd w przewodniku, w tym realnym przewodniku, który Pewien opór ma, właśnie opór ma opór wtedy, jeżeli te, te elektrony zderzają się rzeczywiście z tymi jonami dodatnimi. Więc z, kosztem tej energii, straconej energii kinetycznej przez elektrony zwiększa się energia ruchu drgającego tych jonów dodatnich, co, co znaczy rozpoznajemy, czego przejawem jest zwiększenie temperatury przewodnika. Dlatego jeżeli te znaczy przewodniki właśnie tam w ścianach znajdują się na przykład, to my izolujemy elektrycznie od reszty, reszty tam, tam otoczenia, ale nie izolujemy cieplnie. Ponieważ gdybyśmy izolowali cieplnie, no to wtedy ta energia ruchu drgającego by się zwiększała, zwiększała, by się nie rozpraszała na zewnątrz i w pewnym momencie byłaby tak duża, że te związki między sąsiednimi tymi jonami dodatnimi by się rozerwały i po prostu przeszedłby przewodnik ze stanu stałego w stan ciekły, a potem dość szybko w stan gazowy, czyli przewodnik zostałby rozerwany. Rozerwany. Jak mamy właśnie y, najczęściej zwarcie gdzieś tam y, właśnie, czyli jest bardzo, y, połączymy dwa końce, dwa końce, y, dwa końce jakieś tam, dwa końce, dwa punkty o bardzo dużej różnicy potencjału przewodnikiem o bardzo małym oporze, czyli te, te, czyli duża, duża różnica potencjałów, to duże natężenie pola elektrycznego, tym to duża siła elektryczna działająca na te y, elektrony. Jeżeli na drodze tych elektronów byłoby bardzo mało przeszkód, czy jakiś krótki przewodnik o małym oporze, to przepłynie prąd o bardzo dużym natężeniu i spowoduje, że ta energia ruchu drgającego tych jonów dodatnich będzie tak duża, że błyskawicznie się, znaczy przejdzie w, w jakimś tam miejscu ten przewodnik ze stanu stałego w stan ciekły, a potem bardzo szybko w stan gazowy, co się przejawia zwykle jakimś, znaczy podwyższeniem, nagłym podwyższeniem temperatury i fala dźwiękowa nawet się, się słyszymy falę dźwiękową bardzo często, bo ciśnienie, ciśnienie gazu się nagle zwiększy, powietrza nagle się zmienia w okolicy tego miejsca. No i rozgrzanie powoduje świecenie przez chwilę, przez chwilę, znaczy widzimy nawet czasami błyski jakieś nawet, tak? Więc tyle, jeżeli chodzi o tą energię, znaczy energetyczną analizę przepływu prądu, prądu stałego, stałego. No myślę, że to Wam troszeczkę pomogło, dlaczego w ogóle to, to tak zwane źródło napięcia jest, dlaczego musimy mieć tą różnicę potencjału, dlaczego w nieskończoność nie możemy korzystać z innej bateryjki, no bo wtedy wykonując tą pracę musimy kosztem jakiejś energii, znaczy jeżeli bateria wykorzystuje energię chemiczną, no to jak wykorzystamy tą energię chemiczną, no to potem już, już ta praca nie będzie wykonana i nie dostarczymy tych elektronów, nie, znaczy energii polu elektrycznemu, przesuwając te elektrony przeciwko sile elektrycznej między tymi dwoma punktami. Jeszcze później wrócimy do, do źródła napięcia przy definicji, znaczy siły elektromotorycznej źródła napięcia, ale to, to później. Także tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że coś tam pomogłem, a jak nie, no to cóż, może kiedyś się uda mi to zrobić lepiej. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.